Jezus, my wzywamy Twojego potężnego imienia na te miejsce. My, przy, przy, my teraz przyciągamy córki i synów pokoju na te miejsce, Ojcze. My dziękujemy Ci, że te namaszczenie, które jest na nas, będzie przyciągać ludzi. Uwielbiam Ciebie i wywyższam, Boże. Wywyższam Twoje święte i potężne imię. Dziękuję Ci, Ojcze, że Słowo będzie rozpoznane przez tych ludzi, którzy pragną, Ojcze. Ja dziękuję Ci, Ojcze, że na tym miejscu są osoby, które Ciebie szukają sercem. My, ja uwielbiam Ciebie, uwielbiam Ciebie, Duchu Święty. Ja dziękuję Ci, że Ty będziesz teraz przekonywał ludzi o grzechu, sprawiedliwości, o sądzie. Dziękuję Ci, Ojcze, że ludzie będą zamykali się w swoich pokojach i na osobności wołali i wzywali Twoje święte imię Jezus. Kochani, proszę o chwilę uwagi. Nazywam się Anita Rochniak i jestem tutaj, bo kocham człowieka. Jestem tutaj, bo chcę Ci powiedzieć prawdę, która wyzwala. Chcę Ci powiedzieć prawdę, która uwalnia człowieka. Chcę Ci mówić o Bogu, o potężnym Jezusie, którym złamał śmierci moc. O tym Bogu, który pokonał diabła. O tym Bogu, który dał Ci zbawienie. Chcę Ci powiedzieć coś takiego, że póki nie ustanowisz Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, to Bóg ma związane ręce do twojego życia. Często ludzie mówią, nie widzę Cię, Boże, w moim życiu, nic nie robisz, nie widzisz, jaka dzieje mi się krzywda, więc Ciebie nie ma. Ale chcę Ci powiedzieć, że Bóg nie może ingerować w twoje życie, bo ma związane ręce, póki nie zaprosisz Go do swojego życia właśnie. Pięć lat temu osobiście spotkałam się z Jezusem. Pięć lat temu pojednałam się z Bogiem. Nie stało się to w kościele, na jakichś rekolekcjach, ale w moim pokoju. Kiedy zawołałam szczerze do Jezusa i zapytałam Go, czy On w ogóle istnieje, bo miałam właśnie do Niego pretensje o to, że nie ingeruje w moje życie. I wtedy Duch Święty przekonał mnie właśnie o tym, że Bóg nie ingeruje, nie robi nic w moim życiu, bo ja nie zaprosiłam Go do swojego życia. I ja wiedziałam wtedy wewnątrz siebie, Że muszę to zrobić, bo ginę. Duch Święty przekona mnie o tym, że niezależnie od tego, jakim jestem człowiekiem, czy jestem dobra, czy zła, to idę prostą drogą do piekła. Bo standard ludzki to nie standard Boży, przyjaciele. Bóg nie patrzy na twoją uczynkowość. Bóg nie patrzy na to, czy chodzisz w niedzielę do kościoła. Bóg patrzy na serce. Chcę ci powiedzieć, że Bóg jest sprawiedliwy, jest tylko dobry. Tak, istnieje piekło. Często ludzie mówią, skoro Bóg jest dobry, to dlaczego wysyła ludzi do piekła? Nie. Ty sam się tam wysyłasz. Z własnej woli. Nie oddając życia Jezusowi, nie jednając się z Nim na tej ziemi, wysyłasz sam siebie do piekła. Ale Bóg tak umiłował świat, że dał swojego Syna, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Sprawa jest prosta, przyjacielu. Jeśli nie poznałeś Jezusa, jeśli się z Nim nie pojednałeś, to niestety, ale taka jest prawda, idziesz do piekła. I to jest ta przykra strona. Ale też jest dobra nowina, którą teraz ci głoszę, że Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, aby spłacić winę, która należała się tobie ze względu na grzeszne życie. Wystarczy to przyjąć. Zbawienie nie jest rzeczą do zapracowania. Zbawienie to dar, dar, czyli coś za darmo. Wystarczy to przyjąć. W kościołach mówi się bardzo skomplikowane rzeczy. Często było tak, że kiedy ja byłam w kościele i słuchałam księdza, to tak naprawdę na sam koniec nie wiedziałam, o czym on mówi. Ale ja ci dziś mówię proste rzeczy. Kto w sercu swoim uwierzy, że Jezus powstał z martwych w ciele i ustanowi Jezusa swoim Panem, Zbawicielem i wyzna to, będzie zbawiony. Będziesz zbawiony. Ale póki co, niestety, ale idziesz do piekła. Ale jesteśmy tutaj dzisiaj, aby ci powiedzieć, że twoja sytuacja może zmienić się tak. Moje pytanie, czy jesteś takim kozakiem, aby chcieć uniżyć się przed Bogiem, aby uwierzyć w to, że Ewangelia jest prawdą?
Zawołaj dziś do Jezusa. On jest tylko dobry i przygotował dla ciebie ratunek w postaci Jezusa. Ale tak jak wcześniej powiedziałam, póki nie zaprosisz Jezusa do swojego życia, On ma związane ręce, a ty idziesz do piekła. Amen.